Jeszcze raz.
I got my eyes on you. Everything that I see, I want your high love and you more. 'Cause you're a good girl and you know it. You act so different around me.
Pewien pan zobaczył w Starbucksie panią, która mu się spodobała i chciał ją jakoś poderwać.
Stary, no i to jest prawda, bo w Starbucksie najpiękniejsze kobiety są. Zwłaszcza, że w Polsce jest ze 4 Starbucksy są w sumie całą Polskę.
Tam się szuka kobiet.
Postanowił do niej podbić i podbijał tak dzielnie, że wreszcie ona dała mu swój numer.
Mając ten numer, gość nagrywa wideo na Instagramie, w którym robi dokładnie to, co my. Ono dostaje to wideo i najwyraźniej chyba podaje to kolegom i koleżankom, to jest najgorsze.
Właśnie straszne. Stwierdziła, że to jest zabawne, że gość, który zadłużył się w niej autentycznie, wysyła jej wideo.
Tak. Tak.
No to jest New Romantic jednak, nie? Dawniej się pytało kolegę, czy mógłbyś iść do niej, żeby ona ze mną chodziła.
Podejrzewam, że wciąż się tak pyta. Tak.
Teraz się wysyła bezgłośne wideo, w których się puszcza kawałek Drake'a i się stoi i wyciera czoło z potu.
Okej. To obrazuje uczucie. To jest uczucie, to jesteś ty.
Tak? <laughs> Aha, i to uczucie...
I musisz dać się ponieść uczuciu.
<laughs> Ponieść uczuciu, które masz na dłoni?
No tak, no. Ja powiedziałem Karolowi, że ja w ogóle nie zrozumiałem tego fenomenu w ogóle. Podejrzewam, że teraz zacznie się coraz więcej wideo pojawiać w tym stylu i ludzie będą robić coś dokładnie takiego.
Ja nagrałem. Widziałeś wysokość jego grzywki? Gość ma grzywkę tak wysoką jak twarz. Gość ma wysokość głowy jak dwie twarze, bo ma twarz i grzywkę.
Tak czy siak, ja się nie śmieję z ludzi memów.
A to jest idealne, żeby przejść do drugiego tematu i bankowo widzieliście to wideo, które wczoraj było memem w necie, ale było wcześniej puszczane w Dzień Dobry TVN. Jak coś, to link jest na dole. O tym, jak to pan Hajzer po raz drugi robi prowokację inspirowaną akcją pana Jimmy'ego Kimmela z Nowego Jorku i New York Fashion Week.
Dokładnie.
Zaczął pytać szafiarek, jak tam Hannawald?
Hanls Kloss, Schleswig-Holstein.
Tak, ja bym nosił ciuchy Schleswig-Holstein.
<laughs> A to mu się udało. No właśnie.
Na maksa, przecież, ale brzmi zajebiście. Jaka bawełna! Ile? 400 pewnie, nie?
I tak jak udało mu się nabrać większość szafiarek, blogerów, youtuberów, jak się okazuje. Duża część tych osób ma taki syndrom przed kamerą, który już jest powtarzalny dla mnie, że jak jest kamera, to muszę wszystko, żeby zachować twarz.
Tak.
Co myślisz o Karolu Gocie, o tym nowym projekcie? Super. Tylko że po prostu no nie mój styl, ja bym czegoś takiego u siebie na siebie nie założył.
Ale widać tak fajnie po twarzach tych ludzi, widać tak fajnie po twarzach, że nie mają kompletnie zielonego pojęcia.
Widać, że... Ale widzisz...
W sensie polityk jest już wprawiony. Polityk jak kłamie, to jest tak.
Tak.
Jaki będzie przyrost gospodarczy w przyszłym roku?
Musisz tu...
No między 20 a 24%. Bo ja chciałem powiedzieć, że mnie to bawi. Ja nie śmieję się personalnie z żadnej z tych postaci.
Nic ad personam.
Nic ad personam. I że to jednak, Włodek, była manipulacja w telewizji.
Ale jak mogła być manipulacja, skoro on ją pyta i to jest bez cięć? Co myślisz o nowym duecie Schleswig-Holstein? I ona mówi, że super.
Czy jesteś po stronie reżimowej manipulacji, tak?
Jak? Tak. Zastanawia mnie jedno. Ile było osób, które nie dały się nabrać?
Wiemy.
Bo był jeden gość na końcu pokazany.
Specjalnie, on był tam dany specjalnie, tak.
Wiem. I ile było takich ludzi?
Myślę, że dużo i myślę, że to właśnie to chodzi, że blogerzy mówili, że nie, no to nie jest tak, to jest oczywiście manipulacja. Z tym się oczywiście należy zgodzić. Inni mówili, że blogosfera to debile i to tylko pokazuje i obnaża hipokryzję.
Mhm. Mhm.
To też ktoś tam ma w tym jakąś część racji, ale tak naprawdę chodzi o to, że to jest po prostu śmieszny filmik.
Mhm.
On nikomu nie zrujnuje kariery.
To jest dokładnie to samo, co robiła Pyta swojego czasu.
Dokładnie.
Czyli zaskakujesz ludzi na ulicy i pytasz ich, co by było, jeśli słońce kręciłoby się wokół Ziemi. Trzymajcie się ciepło.
Pod spodem jest najnowszy odcinek do kina, gdzie mówimy o grawitacji. Widzimy się już jutro i do tego czasu nie bądźcie szafiarkami, nagrywajcie wideo na Instagramie i bądźcie!
I got my eyes on you. You're everything that I see. I want your high love and emotion endlessly. Good girl, and you know it. You act so different around me. 'Cause you're a good girl and you know it.